Nawet z zamkniętymi oczami, czyli w nocy ją zrobimy. Kciuki na zewnątrz, kciuki do nas i hyc i wpinamy.
A tu jak wpinasz, nie ma znaczenia, którą stroną wpinasz?
Nie, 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 nie ma. Ten sposób też przez niektórych innych instruktorów jest opisywany na blondynkę, czyli no. W związku z tym sposób na inteligenta, ja tak nazywam. Stosuję wtedy, kiedy nie mogę zrobić z różnych względów tej zamaszystości nie mogę uzyskać, bo albo odcinek liny jest mały, albo w ogóle jestem w małej przestrzeni i nie mogę tego zrobić. To wtedy po prostu robię okularki. Jeden okularek, jedno jeziorko, drugi okularek i tak. I nie muszę tego zamachu robić, tylko sobie zakręcam lewoskrętnie i drugie też lewoskrętnie. Czyli nie zakręcam tak, bo wtedy kazulak. To, co nazywam na inteligenta. I trzecia metoda, ta, która jakby ciebie by usatysfakcjonowała względem tego, że za dużo luzu i znajdę się za stanowiskiem. I ja ją najczęściej stosuję, aczkolwiek ma być nauczana, ale niezbyt chętnie na kursach. Ma swoją wadą. Znaczy to, co jest jej zaletą, to zaczyna być wadą. Nie może to być jedyny sposób wiązania wyblinki, a jak się pokaże ten sposób, to klienci zaczynają tylko ten stosować, a nie zawsze się da on zastosować. I jak on wygląda? Wpinam linę jak w przelot w ten karabinek. Dla ułatwienia tu usuwam. W przelot, to znaczy lina wychodząca do mojej uprzęży jest na zewnątrz, tamta wewnątrz. Z prawej strony jest zamek, lewa ręka przytrzymuje karabinek, prawa ręka i ja ten sposób. Czemu? Bo wstępnie wyreguluję sobie tą długość od razu. Ale nie wszędzie on wchodzi w rachubę. Przy kontrowaniu stanowiska, na razie nie wiem jeszcze o co chodzi, raczej nie należy tego stosować. Jeszcze raz pokażę. Czemu on ma, jaką on ma wadę? Wymaga wyobraźni przestrzennej i zwrócenia uwagi na szereg czynników. Karabinek ma być szerszą częścią w dół. Jeżeli zamek jest z prawej strony, to całość robię prawą ręką, a nie lewą. Jak zamek jest z lewej, to ręce się zamieniają. Czyli wpinam, tu wypinam Prawa ręka jest z prawej strony, kciuk do góry. Prawa ręka wędruje na lewo, kciuk w dół. Chwyta linę bliższą skały, wyciąga, jest pierwsze jeziorko. Prawa ręka obraca się kciukiem do góry, jest drugie jeziorko. I prawa ręka to drugie jeziorko wpina. I mamy wstępnie wyregulowane. Ja z automatu to stosuję. Prywatnie i niestety na kursach też się łapie. Czy jest wstępnie wyregulowane? Czy jak tu stoję, to robiąc to od razu mam wyregulowane i nie spadnę. Regulacja jeszcze raz. Teraz jest zaciśnięte. Żeby wyregulować, to ja trochę rozluźniam, to ja macham tymi nóżkami. Takiego, nie wiem, to nie kanka, jakiś taki taniec. Żeby wyregulować, trzeba ściągnąć ten element. Ponieważ on jest taki no-name, to nazwijmy rzeczy po imieniu. Jeżeli to jest jedna noga, to jest druga noga, to jest jedno biodro, to jest drugie biodro, to to, co to jest? To są majtki. Majtki ściągamy. No teraz to jest za krótkie, więc jeżeli chcę sobie nóżkę wydłużyć, to ją ciągnę do siebie. Teraz jest za długie, no to majtki ściągam. Jeżeli chcę moją nóżkę za długą skrócić, to ciągnę za drugą. Jeszcze za mało, no to znowu majty ściągam i mam skróconą. Czyli z reguły 2 do 3 ruchów takich wykonuję. I zaciskam, testuję i mówię, mam auto.